Mam przyjemność zaprosić Państwa na wystawę, która już właściwie dobiega końca, ale jeszcze można zdążyć. W Mlecznym Piotrze, WL4, Doki 1, Stocznia Cesarska. Rysunki Wojciecha Zimińskiego, czyli moje. Można przyjść, zobaczyć i mam nadzieję mieć z tego jakąś radość, a być może nawet jakaś myśl może się w głowie pojawić, to jeszcze dodatkowy zysk. Bardzo zapraszam. Jeszcze chwila do 25 czy do 26, do finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo rysunek, koło którego stoimy, będzie, znaczy jest na licytacji na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i liczymy na Państwa hojność. Do tej pory w poprzednich latach jakoś udało się fantastycznie te rysunki wylicytować, więc mamy nadzieję, że w tym roku też będzie dobrze i bardzo o to prosimy i zachęcamy.
A dlaczego ten rysunek akurat?
Ten rysunek, znaczy wybór nie był taki oczywisty, ale ten ostatecznie został wybrany ze względu na, jakby to powiedzieć, powszechność tematu, bo dotyczy głupoty ten rysunek, a to jest takie tworzywo, które istnieje w dużych bardzo ilościach i jest chętnie używane, więc no, ale chociaż bohaterowie tego rysunku mają właśnie kłopot ze znalezieniem granic głupoty, to nie jest łatwe, ale Państwa zachęcamy też do takich poszukiwań.
No i zachęcamy też do obejrzenia Zawsze Pomorze, bo tam jest co tydzień pana nowy rysunek.
Mam przyjemność, tak, gościć u Państwa co tydzień w Zawsze Pomorze. Jest specjalna rubryczka, w której ja się pojawiam z moimi rysunkami. Zresztą niektóre z tych rysunków, które tutaj wiszą, były właśnie drukowane w Zawsze Pomorze. Nie wiem, czy powinno się w Zawsze Pomorze, czy jakoś się odmienia specjalnie w tygodniku Zawsze Pomorze.
W tygodniku Zawsze Pomorze.
Więc do tego też Państwa bardzo namawiam, żeby do niego zaglądać, ale nie tylko po to, żeby moje rysunki oglądać, ale przede wszystkim czytać.
To ja przy okazji jeszcze zapytam, ponieważ jest pan znany oczywiście widzom Szkła Kontaktowego, ale jest pan też <clears throat> twórcą rysunków, poetą, scenarzystą.
Znaczy poeta bym wykreślił, to jest jakiś błąd młodości i to ktoś gdzieś...
W Wikipedii jest.
No tak, no, ale to jakoś nad tym nie zapanowałem. To możemy śmiało wykreślić, nawet zachęcałbym do wykreślenia. A no rzeczywiście jakoś tak mi się życie ułożyło, że robię różne rzeczy. Ale chyba ta telewizja plus scenariusze, plus rysunki to jest właściwie to, co uważałbym za najważniejsze. No oczywiście jakieś inne rzeczy też mi się zdarzają. Na przykład z wielką przyjemnością zdarza mi się radio. Jeśli Państwo mieliby ochotę Radia Nowy Świat albo Radia 357 posłuchać, to tam mi się zdarza pojawiać, ale dosyć okazjonalnie.
A propos poezji, to Artur Andrus powiedział kiedyś o Wojciechu Zimińskim, będą kiedyś pisać wiersze.
To z pewnością, on wie, co mówi. Piękne wiersze o mnie powstaną, ale to nie będą moje wiersze, z całą pewnością.
Ale pan ma też świetne korzenie, bo przecież pana ojciec był wspaniałym twórcą znakomitych programów, które do dziś pokolenie, no nie to młodsze, ale starsze pamięta.
No tak, mam przyjemność być synem Macieja Zimińskiego od Ekranu z Bratkiem i tak dalej, Niewidzialnej Ręki, teleranków rozmaitych, Piątek z Pankracym, no sporo tego.
Niewidzialna ręka, Piątek z Pankracym.
Duża to dla mnie przyjemność, ale też i może teraz już sobie troszkę na jakąś osobność zapracowałem, ale na początku wszyscy do mnie mówili Maciek i trzeba było się z tego wydobyć, ale wydobywam się.
Szkło kontaktowe to jest jednak największa pana miłość?
No i pani, znaczy tu muszę o jakiejś bardzo politycznej takiej odpowiedzi udzielić. Znaczy ja je bardzo lubię, to bez wątpienia. Mam żonę, którą bardzo kocham, <laughs> dwie córki, więc szkło oczywiście ma sporą konkurencję, ale no tak, ale to jest ogromna przyjemność, zwłaszcza jak się... Znaczy oczywiście sama praca jest przyjemna, ale też i odzew od widzów to jest jakaś ogromna nagroda i właściwie takie, no takie przekonanie, że to ma sens, bo spotykamy się no naprawdę z dużą ilością sympatii. Z brakiem sympatii też się spotykamy, ale to jeszcze wzmacnia tą sympatię.
A nie wszyscy pewnie wiedzą, jak pan trafił do szkła kontaktowego. Jakieś skrzypce, zdaje się, miały tutaj, grały rolę.
A no tak, bo ja miałem takie felietony w trzecim programie radia i Grzesiek Niecugow, który wtedy konstruował zespół Szkła Kontaktowego, usłyszał mój taki felietonik o tym, jak nie należy dziecku kupować skrzypiec, bo to skutkuje jakimś po prostu zgrozą w domu, potwornymi dźwiękami i tak dalej. I jak na tych skrzypcach dyskretnie usiąść, żeby przerwać tę martyrologię. Ale no i widocznie go to ubawiło, więc znaczy to nie było tak, że myśmy się wcześniej nie znali, ale to jakoś go jakoś przypomniało widocznie mnie i dzięki Bogu no będziemy teraz lada moment dwudziestolecie obchodzić, a ja się zaliczam do weteranów szkła, bo w pierwszym szkle wystąpił chyba, jeśli dobrze pamiętam, Tomek Jachimek. I to był styczeń, a ja jeszcze zdążyłem pojechać na narty i dopiero po powrocie z nart, czyli gdzieś tam w końcówce lutego zacząłem, czyli z tam miesięcznym czy prawie dwumiesięcznym opóźnieniem. Ale od początku.
Dwudziestolecie szkła, a rysowania to ilu lecie?
Znaczy to trzeba by do mojej metryki <laughs> zajrzeć, bo właściwie ja coś tam mazałem zawsze, ale to rysowanie to właściwie w jakiejś mierze zawdzięczam Heniowi Sawce, który mi pokazał genialny program <laughs> na iPada, program graficzny. No i potem już tak poleciało i no i jakoś leci, dzięki Bogu.
A co pana ojciec na pana pierwsze rysunki mówił? Żeby już tak klamrą zamknąć?
Wie pani, znaczy on nie zdążył ich zobaczyć. Nie zdążył.
Ale te pierwsze, bo mówił pan, że od zawsze, tak?
No nie, no to ja coś tam rysowałem, no to ojciec miał taki do mnie stosunek, powiedziałbym, zdrowy, bo nie ćwierkał i nie wpadał w zachwyt, ale z drugiej strony doceniał różne rzeczy, więc nie, to wydaje mi się, że tu odbierałem pozytywną ocenę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.